Hej, na dobry początek nowego roku zapraszam Cię do wspólnej praktyki. Usiądź na macie na kolanach i z wdechem wyciągnij ręce w górę. Spleć palce dłoni i odciągnij ręce do tyłu, wydłużając plecy. Poczuj, jak rozciągają się boki ciała, ramiona. I powoli opuść ręce na matę. Przejdź do klęku podpartego i z wdechem wyciągnij szyję, klatkę, otwarta pozycja krowy. I na wydechu koci grzbiet, zaokrąglij plecy i przyciągnij brodę do mostka. I wróć do centrum. Plecy w neutralnej pozycji. Prawą nogę ugiętą wyciągnij w górę. Stópka point. Przyciągnij kolano blisko do łokcia, podnieś wysoko do boku i do góry. Takie trzy punkty, duże koła biodrami. Trzy punkty, które chcesz połączyć. Zatrzymaj nogę w górze i zmień kierunek. Na początku kolano idzie do boku i do centrum. Do góry, do boku, do centrum. Też 5 razy. Zatrzymaj nogę w górze. Stopa flex. I opuść kolano do kolana. Podnieś nogę i opuść. I podnieś i opuść. 10 razy, chwila dla wzmocnienia pośladków. 10, 9, 6, 5, 3, 2, 1. Zatrzymaj w górze. Teraz kolano idzie za kolano na zakładkę. Do góry i do dołu. Do góry, do dołu. 10, 7, 5, 4, 2, 1. Zatrzymaj w górze. Kolano przyciągasz teraz do prawego łokcia. Wraca do góry i na zakładkę cross. Do góry, do łokcia, do góry, na zakładkę. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj nogę w górze, doprostuj w kolanie. Dokręć biodra, prawe biodro w linii z lewą i lewą rękę wyciągnij przed siebie. Wydłuż teraz plecy, patrząc za dłonią. Weź długi wdech I z wydechem opuść lewą dłoń na matę. Podwiń palce lewej stopy i lewa noga ciągnie cię w górę do trzynogiego psa. Stopa point. Ugnij nogę w kolanie, otwierając biodro. Spokojny oddech. A potem przyciągnij kolano blisko, blisko, blisko i postaw prawą stopę na początku maty. Otwórz klatkę, rozciągając biodra w pozycji jaszczurki. I połóż dłonie na matę. Prawa stopa wraca do lewej, do psa z głową w dół. Weź długi wdech. Z wydechem opuść kolana na matę. Z wdechem wyciągnij klatkę, szyję, głowę do góry. Z wydechem koci grzbiet. I wróć do centrum. Zróbmy drugą stronę. Lewa noga idzie do góry. Stópka point. I krążenie na zewnątrz. I do środka. Czyli kolano na zewnątrz, do centrum. Na zewnątrz, do centrum, na zewnątrz, do centrum. Zatrzymaj w górze. Stopa flex. Opuść kolano do kolana. Do góry i do dołu. 10, 8, 6, 4, 3, 2 i 1. Zatrzymaj i na zakładkę cross. Do dołu, do góry. 10, 9. Cały czas dłońmi odpychasz się od maty, trzymając proste plecy. 4, 3, 2 i 1. I do boku. Kolano dotyka lewego łokcia, wraca do góry i na zakładkę. Do góry i do boku. I będzie 10, 9, 8, 6, 4, 3, 2 i 1. Zatrzymaj. Nogę lewą wyprostuj teraz w kolanie. Plecy proste i prawą rękę wyciągnij do przodu. Długie plecy, spójrz za prawą dłonią.
A potem połóż dłoń na matę. Podwiń palce prawej stopy, lewa noga ciągnie cię w górę do trzynogiego psa. Stopa point i ugnij nogę w kolanie, otwierając biodro, rozciągając. A potem przyciągnij kolano blisko, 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 blisko do brzucha i postaw lewą stopę na początku maty. Otwierając klatkę, opuszczasz biodra nisko, rozciągając zginacze bioder, brzuch, plecy. I wróć do psa z głową w dół. Weź długi wdech i wydech. Długie plecy. Głowa luźno, wdech. Z wydechem. Ugnij nogi w kolanach i połóż kolana na macie. Dłonie połóż z tyłu, za pośladkami. Chwila dla wzmocnienia mięśni brzucha i pleców. Kolano przeciągnij blisko, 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 a potem wyciągnij, doprostuj nogi i ciało odchyl do tyłu. Takie scyzoryki albo nożyczki. Zróbmy 10. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2 i 1. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Zatrzymaj, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Może wyciągnij ręce wzdłuż ciała na 3, 2 i 1. Pięknie przyciągnij kolana blisko. Połóż dłonie na matę i prawa, lewa noga idzie do tyłu. Pies z głową w dół. Złap oddech, wydłuż plecy. A potem prawą nogę podnieś w górę. Ugnij nogę w kolanie, otwierając biodro. Prawa stopa idzie do lewego pośladka. I nogę tak ugiętą połóż przed sobą w pozycji gołębia. Dokręć lewe biodro do centrum. Dłońmi odepchnij się od maty. Dłońmi albo opuszkami palców, tak by unieść klatkę. I poczuj, jak rozciąga się prawy pośladek, biodra.
Dłonie doklej do maty, podwiń palce lewej stopy i wróć do psa z głową w dół. Następnie lewą nogę podnieś w górę, uginając nogę w kolanie na chwilę. Jeszcze wysoko, wysoko, wysoko otwierasz, walczymy z grawitacją. I nogę ugiętą połóż przed sobą. I tak jak poprzednio dokręć tym razem prawe biodro. Możesz przez chwilę pokołysać. A potem dłońmi odepchnij się, unosząc klatkę. Weź kilka głębokich oddechów. Jeśli chcesz, możesz też przyjść do śpiącego gołębia, na chwilę odkładając ciało na matę. A potem dłonie doklej z powrotem do maty i wróć do psa z głową w dół. Weź długi wdech. Rozluźnij szyję, głowę. Wydłuż plecy, nogi. A z wydechem ugnij kolana i wyciągnij się w pozycji dziecka. I kręg po kręgu, kręg po kręgu, kręg po kręgu. Wyroluj się w górę. Z wdechem wyciągnij ręce w górę i z wdechem połącz dłonie na wysokości serca. Namaste. Dziękuję Ci za wspólną praktykę i do zobaczenia już bardzo niedługo następnym razem.